Witajcie w kolejnym odcinku mojej miniserii o miejscówkach do zarabiania kasy w Tibii. W poprzednim materiale pokazałem kilka sprawdzonych spotów dla graczy F A K i P A K, idealnych na bardziej początkowych etapach gry. Takich, gdzie nie trzeba mieć super ekwipunku, a mimo to można wyciągnąć naprawdę fajny profit. Dziś kontynuuję ten temat i dorzucam kolejne miejscówki, które świetnie sprawdzą się dla osób dopiero budujących swój kapitał w Tibii. Bug Ridery na Yalahar. Bug Ridery to kolejne miejsce, kolejne moby właściwie na Yalahar. Mają tam fajny spocik razem z Mutated Tigerami, z których lecą też itemki, na których można fajnie zarobić. Bo lecą i do imbu, i do delivery. Exp jest całkiem przyjemny, ale sam spot raczej osiemdziesiąty, może nawet setny, żeby było to naprawdę opłacalne. Świetne miejsc-, miejsce, jeśli chcemy zarabiać i jednocześnie bić poziom. I tutaj, na mumię w Ankrahmun trafiłem całkowicie przypadkiem. Fajny resp i biegając tam totalnie dla fanu, wyszarpałem sto pięćdziesiąt tysięcy za te żółte flaszeczki. A gdzie tam jeszcze inne śmieci, tak jak na przykład bandaże, których cenę odkryłem dopiero później. Mumie, może nudne wizualnie, ale portfel się zgadza, więc można zajrzeć, mając nawet myślę dwudziesty, trzydziesty level. I kolejny spot na Yalahar. Sporo mobów, prosta trasa, a kasa się też fajnie zgadza. Wpadłem tam jakoś na siedemdziesiątym którymś levelu, a wyszedłem po godzince z dodatkową stówką w plecaku. Bardziej spot dla Eka i Pala, bo zauważyłem, że na sporo magii są odporne, częściowo odporne na ogień, a normalnie przyjmują D M G z fizyki i świętości. Od plus pięćdziesiątego poziomu myślę spokojnie moj-, można tam zajrzeć. Fajne miejsce na zachód od depo, na płaskowyżu pokrytym śniegiem, znajdują się całe tłumy mamutów i zimowych wilków. Z mamutów zbieramy futerka i kły, a z wilków futerko. Nie było chyba jeszcze takiej sytuacji, żebym nawet przebiegając, y, tylko w okolicach nie zrobił tam dodatkowo z trzydzieści ka. A skupiając się na walce z nimi podczas robienia taska, w krótkim czasie wpadła dodatkowa stówka. Myślę, że na luzie na piętnastym levelu można byłoby sobie tam posiedzieć. Mamuty mogą być problemem, ale tylko na początku. Świetna opcja dla graczy, którzy nie lubią tłumu. Żółwie na Laguna Island. Dobre miejsce na exp i kasę dla trzydziestych czterdziestych leveli. Ja to miejsce odkryłem przypadkiem, robiąc taski, ale pewnie część z Was je zna. Spadają tutaj Turtle Shelle, rzadko, ale jednak. No i z Thornback Tortoise lecą torny do delivery tasków, więc też można ładnie zarobić. W okolicy kręcą się krwawe kraby, z których można wyłapać też fajne przedmioty, więc myślę, że ta miejscówka również zasługuje na miejsce w tym zestawieniu. I dodatkowo chyba wszystkim znana miejscówka, Gloomwolfy. Drogie imbu i itemy, wiecznie oblegana miejscówka przez ludzi. Jak tylko Poacher Cave zmieni się w raj dla biednych. Ale chyba mało kto wie, że w okolicy jest jeszcze mniejszy respawn, wymieszany z toadami i wiedźmami.
Tutaj też idzie zarobić i nawet z botem na respie udało mi się w jakieś trzy godziny wyciągnąć stąd ponad pięćset ka. Resp ogólnie spoko, mimo wszystko myślę, że na trzydziestym pięćdziesiątym levelu powinniście sobie na luzaku dać tutaj radę. Na koniec coś mniej oczywistego. Spot, który odkryłem błądząc po mapie. Starsi gracze pewnie go znają, ale dla mnie jest nowością, bo nigdy nie przepadałem za Venorę. Ważki i inne ptaszki w podziemiach bagien to spot od ósmego levela, a kasa jest naprawdę dobra. Przy dobrym ogarnięciu spota, gdzie co jest i jak biegać, można wyciągnąć stąd zajebiste pieniądze. Sam przypadkiem odkrywając sobie mapę w tym spocie, zarobiłem jakieś sto czterdzieści ka. A to spot dla startujących graczy. I to by było tyle z mojego zestawienia. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka i komentarz. W komentarzu najlepiej napiszcie swoje najlepsze miejscówki do zarabiania kasy, bądź ekspienia, jak kto woli. A jeśli Wam się podobało, to zostawcie suba i bądźcie na bieżąco. Dzięki za oglądanie.